Dzień dobry. Zabytki toruńskie młodszego pokolenia, chodzi o zabytki XIX i XX wieku, to cykl publikacji pokonferencyjnych. Ten slajd już prezentowałam, bo jedną z publikacji właśnie też tutaj zaprezentowałam, a dzisiaj przyniosłam kolejny tom, tym razem siódmy tom tej serii, która zresztą jest takim spotkaniem z dziedzictwem kulturowym w odniesieniu do małej ojczyzny, do Torunia. Siódmy tom serii zatytułowany Praktyczny patriotyzm w Toruniu 1918-1920, 2018. Różne odsłony niepodległości. No i o tych różnych odsłonach niepodległości możemy przeczytać w publikacji. Jest to praca zbiorowa pod redakcją Katarzyny Kluczwajt i Michała Pszczółkowskiego. Ten tom wydany jest w roku 2018 i myślę, że warto zwrócić uwagę na pierwszy rozdział, pierwszy artykuł tej publikacji zatytułowany Triada rocznic, triada wartości. No, we wstępie tego artykułu autorka zwraca uwagę na rocznice, tak, trzy rocznice i trzy wartości niejako wypływające z tych rocznic. Oczywiście 2018 rok to obchodziliśmy rocznicę odzyskania niepodległości, okrągłą rocznicę, ale też dla Torunia z kolei to odzyskanie niepodległości 2 lata później, rok 1920, czyli odzyskanie niepodległości przez Pomorze. Natomiast w ciągu tych 2 lat kobiety uzyskały prawa wyborcze. No i stąd autorka zwraca uwagę właśnie na trzy wartości: niepodległość, emancypacja i patriotyzm. Dalej stawia pytanie właśnie o patriotyzm, jak patriotyzm objawia się dzisiaj, jak objawiał się kiedyś i dlaczego nie są to tożsame zjawiska. To jednak zupełnie inny patriotyzm, inaczej rozumiany był patriotyzm w XIX wieku czy w wieku XX, na początku wieku XX, inaczej współcześnie. No i oczywiście też zastanawia się, stawia pytanie, jak definiować patriotyzm jutra. Na koniec swojego artykułu zwraca uwagę, że lektura tej publikacji no lekturze tej publikacji powinna towarzyszyć refleksja może nie tylko historyczna i nie tylko zabytkoznawcza, ale też takiej natury ogólnej dotycząca wartości wolności. Wolności, i tutaj przytacza słowa profesora Leszka Kołakowskiego, wolności, która jest jak powietrze, prawie niezauważalna, dopóki tego skarbu nam nie zabraknie. Także piękne słowa o wolności profesora Kołakowskiego. No, tutaj oczywiście jeszcze pozwolę sobie zwrócić uwagę na inny rozdział, bo znajdziemy też na przykład artykuł o sztuce, która odeszła wraz z zaborami, czy toruńskie średnie szkolnictwo żeńskie u progu niepodległości. A ja chciałabym słów kilka powiedzieć i nawiązać do rozdziału zatytułowanego, już go tutaj wyświetlam, Zabytkowa zabudowa szkieletowa Torunia, raport o stanie zachowania i ochrony oraz propozycje dalszej opieki. Henryk Ratajczak jest autorem tego artykułu. I na początku możemy przeczytać, że w 2017 roku na zlecenie Miejskiego Konserwatora Zabytków w Toruniu dokonano kompleksowego przeglądu zasobu drewnianych budynków szkieletowych, no, czyli szkielet drewniany, tak, wypełniony cegłą. W Toruniu właśnie bardzo dużo jest takich, no nie wiem czy bardzo, ale rzeczywiście dużo tych budynków możemy spotkać, przejeżdżając przez Toruń. Toruńskie budownictwo szkieletowe cechuje jednak znaczny stopień zniszczeń, taką uwagę tutaj możemy przeczytać, ale również jest zaznaczone, że budownictwo szkieletowe jest ważnym czynnikiem kulturotwórczym znaczącym w pejzażu kulturowym nie tylko Torunia, ale także innych miast, nawet europejskich. Także o tym budownictwie szkieletowym możemy też tutaj szczegółowo się dowiedzieć, jaki jest stan, które to budynki, no i jakie są oczywiście propozycje ich odnowy, ich renowacji, ich po prostu ratowania. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam bardzo serdecznie.